Witam Was z tej strony Shury, a to jest prezentacja Snapshota 13w41a. Tak, znajdujemy się w Minecrafcie i jak widzicie, dodano kolorowe szkło. Nie jest to żaden mod, teraz zmienimy trochę widok. Tak, mamy tutaj kolorowe szkło, to jest to bodajże 16 kolorów nowego szkła, które chyba trochę nie zmienia jednak tak światła, tak jak było to obiecywane, ale mogę się mylić, więc jeżeli uważacie inaczej, to mnie poprawcie, bądź jeżeli jest inaczej. Są dodane nowe bloki szkła, tak jak i nowe szyby. O, ale dmucha mikrofon. I pomoże to nam urozmaicić to nam grę. Można budować teraz witraże w różnego rodzaju kościołach, świątyniach i innych. Mi ten pomysł naprawdę się bardzo podoba. Pierwsze, co zrobię, to zbuduję wielkie kino z okularami 3D. To może wam pokażę, może nie. Zobaczymy. I przejdźmy teraz do craftingu. Craftujemy taki bloczek. Craftujemy w ten sposób, tutaj, o, dokładnie w ten sposób. Dajemy barwnik, a dookoła 8 bloczków szkła. Zróbmy to teraz. Bierzemy szkło, jeszcze sprawdzę, czy music. Wow. Dobrze, bierzemy to i robimy w ten sposób. Tak, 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 tak. I tak. I mamy taki bloczek szkła, tutaj akurat jest zielony, on wygląda jak taka wełna, trochę zmienia teksturka, ale to jest bloczek szkła. Teraz jak zrobić taką szybkę tutaj? No to ją robimy tak jak normalną szybę, w ten sposób ustawiając bloki szkła. Robimy to w ten oto sposób. Mamy dwa jakby dodatkowe tutaj zostają nam bloczki i tak wygląda crafting. Jeszcze wam, oj kurczę, <clears throat> jeszcze pokażę jedną rzecz, bo została dodana jeszcze jedna rzecz, ale się powtarzam, w ustawieniach, mianowicie odległość renderowania, bo kiedyś, o ile mi wiadomo, było na 15 kratek, teraz jest to na ich chunków, teraz jest to na ich 8, czyli zostało zmniejszone, co ma poprawić wydajność gry. Jeżeli zmniejszymy na maksymalnie zmniejszyć można, to tak trochę dziwnie brzmi, na 2 i wygląda to tak, że mamy taką, to nie jest do końca mgła, tylko po prostu mamy, żebym się nie zgubił, mamy zmniejszone odległość renderowania. To nie jest mgła taka ten. I tutaj od razu te kropki to nie wiem, od czego zależą, przepraszam was. Tak, a więc, jak to mówi Adam, więc cóż. No, na tym kończy się tutaj ten snapshot. Nie jest dodany zbyt dużo, ale jest to naprawdę są to naprawdę bardzo fajne rzeczy. No, ja nie jestem typem żebraka, więc kończę. Do następnego filmu. Mam nadzieję, że z innej gry, bo trochę mi tutaj Minecraft się przejadł. Więc cześć!